Dzisiaj zagrałem na nowym S M P. Jest to drop S M P, który polega na tym, że za zabójstwo dostajemy Mystery Boxa. W nich można znaleźć naprawdę fajne itemy. Jednak po śmierci tracicie dziesięć procent każdych statystyk. Jest to siła, obrona oraz speed. A kiedy zejdziecie do zera procent, to otrzymujecie bana. Ale jest możliwość wskrzeszenia poprzez specjalny item na serwerze. Jest to insygnia odrodzenia. Następnie po użyciu tego itema odradzacie się z pełnymi statystykami. Mój początek zacząłem od zbierania surowców. Ja biorę sobie tutaj już podstawowe te rzeczy, które dostałem na sam start z gracza, yy, i, i zaczynam kopanie. Dobra, patrzcie to, co znalazłem, generalnie diamenty mam. Dobry, ile? Jo! dziewięć diaksów znalazłem z jednej rudy. Kopię się przed siebie, bo mam nadzieję, że tutaj jakieś e, kopalnie znajdę. O, o! O wilku mowa. Może kolejne diamenty tutaj będą. Ja muszę sobie ogarnąć na pewno tutaj refy szybko, więc idę te, po to e, złoto i pewnie będę przepalał już. Dobra, widziałem tam generalnie jakieś deski, że ktoś tam już stawiał, więc y, może tutaj być ciekawie zaraz. Ja na razie sobie tutaj wcinam. O, widzicie? A nie, to deski są normalne. Nie wiem. Mam już generalnie bardzo fajne itemki. A spróbuję tutaj podejść do góry. Może co akurat coś będzie. Tyk, może jakaś skrzyneczka. Wezmę sobie te pajęczyny. One się przydadzą, sobie łuk zrobię. Dobra, skopuję to. Eee, prawie zginąłem. O kurde. Nie mogę tak ryzykować. O, widzicie? Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Dobra, szybko biorę mm, żelazo. Mogę W B? Nie mogę W B. Tutaj nikogo nie ma przecież, kurczę. Dobra, jak widzicie, tutaj ktoś był, bo tutaj stawiał tak randomowo te deski. Nawet tutaj postawił sobie... O kurde. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że tutaj postawił tego Ender Chesta. Dzięki temu mamy darmowe osiem, yy, osiem obsydianu, tylko brakuje teraz aktualnie książek i będziemy mieć już enchant. Po wykopaniu itemów chciałem sobie pójść w losowe. Zobacz, jak to się skończyło. Co tu się dzieje? Gdzie ja w ogóle jestem? Wszedłem na teleport do... Mam mystery boxów dziesięć! dziesięć mystery boxów mam! Jak to się stało? Czemu tutaj tyle osób jest? Co jest grane? Zabiłem jedną osobę i dostałem z niej dziesięć mystery boxów. Dobra. Szybko do góry lecimy. Spawn? Poszedłem na spawna. Dobra. Możemy otworzyć mystery boxy. Nie mogę teraz tego otworzyć poza spawnem. Wraz z, z itemami, bo boję się, że jak się tepnę, to znowu mnie tepnie tak głupio. Prawie typa zabiłem yy, z itemami. Pewnie mu mało H P zostało, ale no, no nic nie zrobię już, tak? No niestety, dobra. Idę spróbować, najwyżej zginę, stracę statystyki, ale zdaje mi się, że będzie mi się opłacać, bo, bo musimy i tak otworzyć te mystery boxy. Sam się przeteleportowałem? Proszę. Mam nadzieję, że sam, dobra. Sam, sam się przeteleportowałem i teraz się wkopujemy. Nie wiem, co się w ogóle stało, że mnie tepło do tylu typów jednocześnie. Dobra, co to jest? Mystery Box Premium. Przedmiot z Mystery Boxa?
Dobra, shulker. Mapę jakąś mam. E, insygnia odrodzenia. Dobra, mam insygnię odrodzenia. Insygnia odrodzenia na sam start. Buty! Ho, ho, ho! Buty lawy. Szkoda, że też mi wypada ten bambus właśnie. Bo on giga psuje ten drop. Dobra, mamy ko koksa, jest! Dobra, bardzo dobry drop na sam start. Szkoda, że żaden kilo mi nie, mi nie wyleciał. Ajajaj. Dobra, najlepsze itemy tutaj daję. Jejku, mam jeszcze najważniejszą insygnię odrodzenia. Dobra, szybko po nią idę. Przydałoby się parę wiaderek, a nie tylko jedno, jak tutaj znalazłem. Dobra, ciekawe, czy to zadziała tak jak wcześniej. Tak, zadziałało identycznie jak wcześniej, tepnęło mnie tutaj. Oj, co, co jest? Oj, chyba ginę. Oj, ginę, zginąłem. Oj, zginąłem, no nie no. Tak zmaściłem. Jakim cudem on jest szybszy ode mnie? Ej, no lagi są! Nie mam zrenderowanej mapy. Ej, yy, przestał mnie gonić. Przestał mnie gonić. Dobra. Jest! Nie dosięgnął mnie! Ale fart! Ja! Strasznie tutaj są lagi też, przez co... O, używa perełek. Cwaniak. Używa perełek i on ma M V P, czyli on może tutaj giga mi zaszkodzić. Jest, poszedłem na spawna, dobra, ale tutaj był fart. Kurczę, właśnie nie wiem, czy się tak te tepać, bo jak zginę, no to stracę wszystkie moje itemy, które do tej pory mam. A mam ich bardzo sporo, więc chyba się będę bez tego po prostu kilofa tepał i zrobię sobie jakiś żelazny y, zwykły. Dobra, mamy łódkę. No i wchodzimy, co? Nie ma co przeciągać. Uff, proszę, proszę, proszę. Bo nie, no nie wiem, czy wchodzić. Dobra. Kurde. Dobra, nie wierzę.